Dzisiaj pokażę Wam tą oprawę. Jest to oprawa Schreder Onyx dwa. Odpalimy ją dzisiaj z tą lampą eliptyczną i z lampą tubularną, sodową tylko. Tak, ona jest na montażu do wysięgnika takiego i do takiego parkowego. To, żeby dać do normalnego, no to się, no, tak się wkłada. O, proszę, tak, tutaj się wtedy wkłada rurę i się dokręca te śruby. A do tego, do tego drugiego typu, no to jeszcze, jeszcze nie obczaiłem. Albo są, pewnie są jakieś inne wkładki, bo ta niezbyt mi tam pasuje. Tak, teraz oprawę sobie otworzymy. Aby otworzyć oprawę typu Onyx, trzeba ją przekręcić tak. I to, to jest Onyx dwójka i ona, ona ma klips taki, coś takiego. Ale są jeszcze chyba, nie wiem, tak jest prawdopodobnie w Onyx trójkach albo jakichś innych Onyx dwójkach, że tu są dwa klipsy i się klapę otwiera tak do boku. Teraz wam pokażę, jak to otworzyć. Tak, najlepiej to jest czymś podważyć. Tak, oprawa nam się otworzyła. Łapiemy za klipsa. Podnosimy klapkę do góry. Tutaj mamy takiego wspornika. I tak jak nam tak wskoczy, no to już klapa nam się trzyma. Tak, popatrzcie, tutaj mamy tabliczkę znamionową. Tu jakieś dziwne coś, to co prawdopodobnie jest ta data produkcji, tam może być zakodowana jakoś tak. Tak wygląda. Odbłyśnik widzę, że nie jest demontowalny, znaczy da się go zdemontować. Trzeba odkręcić tą śrubę i tu jest druga jeszcze. Tylko żeby to zrobić, trzeba wyrwać silikon, który tu jest i potem trzeba by było na nowo. Czyli pod względem wymiany odbłyśnika albo szyby, albo mycia tej komory lampowej, no to to jest oprawa słaba strasznie. Tutaj to samo, tutaj jest to zanitowane, ale dlatego ma ta oprawa dużą szczelność. Tak, ja mam wersję na pięćdziesiątkę akurat. Ale od lampy odpalimy siedemdziesiątki, pięćdziesiątka mi dojdzie niedługo, za kilka dni, więc będzie z odpalania z pięćdziesiątką film shorts, ale tak to będzie ten długi, no to będzie tylko z siedemdziesiątkami. Tak, mamy klasycznie jak to w, jak to w oprawach od Schredera clips, do którego tu podpinamy kabel, więc jak chcemy coś zrobić przy osprzęcie pod na włączonym napięciu, to nie ma problemu, wypinamy klipsa i, i robimy. Tak. Hmm, jeszcze mamy drugi klips, zaraz wam pokażę. Osprzęt jest philipsowski, kondensator widzę, że tutaj, o, jeszcze go nie odciąłem. A, a to dopiero jaja, odetnę go, poczekajcie. Albo jednak nie odcinam, nie chce mi się teraz. Tak, tutaj mamy klipsa i jak chcemy wyjąć lampę, patrzcie, to jest taka strzałka. To trzeba przekręcić, jak dobrze pamiętam, to w tą stronę. Nie, w drugą, w tą.
No i trzeba tutaj teraz uważać, bo lampa lubi walnąć sobie w odbłyśnik, bo tutaj właśnie jest problem z tym. Tak, więc trzeba bardzo uważać, żeby nie rozbić lampy. O, ja już doszedłem do perfekcji. Wychodzi nam to. Jak chcemy sobie odpiąć, bo to ma regulację, to robimy coś takiego. Poczekajcie, odepnę. Tak, kostka jest odpięta. I wtedy możemy sobie na spokojnie wymienić lampę wyładowczą. I patrzcie, ja wam tutaj pokażę. Tu jest taki drucik jakby. I ten drucik jak się stąd odhaczy i wyjmie, to tutaj jest taki plastik. I to się wykręca i się reguluje. I tutaj można przykręcić oprawkę E czterdzieści lub E dwadzieścia siedem. I wszystko sobie regulować. Tu jest uszczel-, tu są uszczelki od kabli, ale niestety jedna już jest zepsuta. Teraz odpalimy sobie z lampą eliptyczną. Poczekajcie, tylko wszystko złożę. Oprawa jest już przygotowana. Teraz gasimy światło i przechodzimy do zapłonu. trzy, dwa, jeden. Lampa oczywiście jest ciemna. Na filmie wygląda na neutralną i jasną, ale tak naprawdę to ona jest taka jeszcze bardzo różowa. Dosyć trochę startuje jak lampa rtęciowa osiemdziesiąt watów. Jest to strasznie ciemne na razie. No bo oczywiście to ona jest niedociążona, więc to dla lampy też jakieś najlepsze nie jest. Ale lepsza siedemdziesiątka na stateczniku pięćdziesiąt watów niż, niż, niż E B Z dwieście pięćdziesiąt na stateczniku sto dwadzieścia pięć. Lampa już nam się rozjaśniła. Na, na żywo ona nie ma jeszcze takiego koloru sodowego do końca, ale na filmie już tak. Mm. Tak, widzę, że tak sobie ładnie świeci. Onyx. Wszędzie już sodowo. Przechodzimy za chwilę do gaszenia oprawy z lampą eliptyczną i włożenia tubularnej. Ale tak, nagram wam gaszenie, ale zmiany lampy to już nie. Tak, potem oprawę odpalimy sobie z taką lampą sodową, tubularną. Jest to, tutaj wam pokażę, natrium. Taki. Gaszenie za trzy, dwa, jeden. Teraz zapłon z tą oto drugą lampą. Z tym natriumem tak sobie świeci.
Widzę, że dolna część jarzniku się szybciej yy, zrobiła sodowa, a górna nie. Jak ktoś wie, to wytłumaczcie mi, po, po, po co jest ten drucik. Bo to takie czarne na dole to wiem, już się dowiedziałem, ale po co jest taki drucik na jarzniku owinięty, to nie wiem. W ogóle te natriumy i chyba heliosy, nie, no któreś tam natriumy i jakieś jeszcze mają strasznie dziwną budowę i nie wiem w ogóle, o co z tym chodzi. Już jest rozgrzana dosyć bardzo, jeszcze nie, może nie w stu procentach, ale już, już tutaj jest sodowo. Tak, lampa już nam się bardzo porządnie rozgrzała. Gaszenie za trzy, dwa, jeden. I to będzie na tyle z dzisiejszego filmu.